Zapraszam do obejrzenia Mercosur. Jest groźniejszy niż zboże ze wschodu. Nic nie da się zrobić. Komisja Europejska zatwierdziła trzeciego września kontrowersyjną umowę o wolnym handlu z krajami Mercosur. Umowa, do której należą Brazylia, Argentyna, Urugwaj i Paragwaj, wywołała ostrą krytykę w Polsce i innych państwach członkowskich. Donald Tusk wyraził swój wyraźny sprzeciw wobec ratyfikacji przez Polskę. Oczywiście Polska zagłosuje przeciwko. Zapowiedział w środę. Przyznał jednak, że nie będzie głosowania blokującego umowę. Nie da się zbudować mniejszości składającej się z co najmniej cztery krajów reprezentujących trzydzieści pięć procent populacji. Europejscy europosłowie Ligi podejmują zdecydowane działania, aby spróbować przekonać Węgrów i Włochów do przyłączenia się do blokady. Jednocześnie zaapelowali do wszystkich polskich posłów, aby głosowali przeciwko niej w Parlamencie Europejskim. Ta umowa jest niezwykle niebezpieczna dla polskiego rolnictwa. Ta umowa umożliwi zalanie naszego rynku produktami wątpliwej jakości z Ameryki Południowej. Dzięki temu można by ominąć wiele restrykcyjnych norm. Federacja ostrzega, krytycy porównują sytuację do zalewu produktami rolnymi z Ukrainy. Obawiają się, że umowa z Mercosur będzie miało podobne skutki, ale na znacznie większą skalę. Opozycja twierdzi, że jest to katastrofalna wiadomość dla polskiego sektora rolnego, jak i dla konsumentów. Do ratyfikacji umowy wymagana jest zgoda Parlamentu Europejskiego oraz piętnastu państw członkowskich reprezentujących co najmniej sześćdziesiąt pięć procent populacji. Rząd Toskanii od miesięcy zapowiadał utworzenie koalicji przeciwko umowie. Jednak działania te okazały się nieskuteczne. W lipcu Sejm jednogłośnie przyjął rezolucję popierającą rząd w zablokowaniu umowy U E Mercosur. Zgodnie z dokumentem wszyscy czterysta trzydzieści sześć posłowie zagłosowali bez ani jednego sprzeciwu lub wstrzymującego się. Rząd wcześniej formalnie zobowiązał się do sprzeciwu wobec ratyfikacji. Partie opozycyjne oskarżyły gabinet Toskania, sprzeciwia się działaniom i faktowi zatwierdzenia umowy. Rząd ujawnia karty Polacy zapłacą więcej. Resort energetyczny przedstawił alarmujące prognozy dotyczące cen prądu.
Jeśli zamrożenie cen się nie utrzyma, ceny wzrosną do pięciuset osiemdziesięciu złotych za megawattogodzinę, o szesnaście procent więcej niż obecne pięćset złotych. Taki skok bezpośrednio odbije się na rachunkach Polaków. Szacunki rządu pokazują, że przeciętne gospodarstwo domowe będzie musiało zapłacić o dwanaście do trzynastu procent więcej. Wzrost będzie nieznacznie mniejszy niż wzrost cen prądu, ponieważ rachunki obejmują również inne składniki. Rząd planuje jednak utrzymać zamrożenie cen. Ponadto rząd wprowadza obligacje cieplne dla najuboższych gospodarstw domowych. Koszt obligacji cieplnych szacowany jest na około osiemset dziewięćdziesiąt milionów złotych. Wsparcie trafi do gospodarstw domowych jednoosobowych o dochodach niewiele ponad trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt złotych i wieloosobowych o dochodach niewiele ponad dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt cztery złote na osobę. Warunkiem jest korzystanie z ogrzewania sieciowego i płacenie ponad sto siedemdziesiąt złotych za gigadżul. Resort energetyczny poinformował, że Rada Zarządzania Energią ustali ceny poniżej zamrożenia. Prezydent Karol Nawrocki złożył swój projekt w tej sprawie, ale w obligacjach grzewczych nie ma takiego zapisu. Ostateczne decyzje zostaną podjęte w nadchodzących tygodniach. Skandal w Turcji. Największa partia opozycyjna rozbita Özgür Çelik, lider Republikańskiej Partii Ludowej, zwolniony przez sąd w Stambule. Prokurator generalny przedstawia zarzuty kupowania głosów przez posłów. Negocjacje, które nie zakończą się sukcesem, będą miały poważne konsekwencje. Decyzja oznacza odwołanie kongresu od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z powodu oszustw wyborczych. Śledczy ustalili, że dwóm posłom zaproponowano sto pięćdziesiąt zero T L za poparcie Celika. Kwota ta wyniosła ponad trzy zero euro. Uznali tę kwotę za niewystarczającą i zażądali siedemset pięćdziesiąt zero T L, co stanowi ponad piętnaście tysięcy pięćset euro. Prokurator generalny wskazał, że opisana sytuacja stała się podstawą zarzutów oszustw wyborczych. Sąd nakazał odwołanie całego wybranego rządu. Decyzja dotyczy struktury największej partii opozycyjnej w kraju. Dziesięć osobom, w tym liderowi C H P w Stambule oraz burmistrzowi Beyoğlu i Besiktasu, może grozić do trzech lat więzienia. Prokuratura wnosi o środki ostrożności. Sąd podjął drastyczne kroki i zawiesił w obowiązkach blisko dwieście deputowanych, zadając tym samym cios lokalnej opozycji w stolicy.
Skandal uderza w Partię Ludową Republikanów, gdyż opozycja próbuje skonsolidować władzę z Partią Sprawiedliwości i Rozwoju. Skandal w Stambule umocnił pozycję głównej opozycji w kluczowym regionie kraju. Trump mobilizuje okręty i piechotę morską. Od dwudziestego sierpnia Stany Zjednoczone zgromadziły w rejonie Wenezueli potężną flotę. Krążownik, trzy niszczyciele, okręt podwodny o napędzie atomowym i eskadrę trzech dużych okrętów desantowych z tysiącami piechoty morskiej na pokładzie. Oficjalnie jest to wojna z kartelami narkotykowymi. Nieoficjalnie może to być przygotowanie do czegoś więcej. Biały Dom nie ujawnił konkretnych zamiarów. Wiadomo jednak, że że Donald Trump nie lubi prezydenta Wenezueli, Nicolasa Maduro. Już w swojej pierwszej kadencji prezydent wspierał wenezuelską opozycję i kierował oskarżenia pod adresem rządu. Trump twierdził, że Los Soles Cartel to organizacja stworzona przez wenezuelskich generałów i kierowana przez samego Maduro. Odpowiedź nie nadeszła długo. dziewiętnastego sierpnia Maduro ogłosił mobilizację cztery przecinek pięć miliona członków paramilitarnej milicji boliwariańskiej. Należy jednak wspomnieć, że jest to organizacja społeczna, a nie organizacja bojowa. Tak nie ma dla nich sposobu, aby wkroczyli do naszego kraju dzisiaj. Jesteśmy silniejsi niż wczoraj. Maduro powiedział pod koniec sierpnia. Oficjalnie operacja U S A ma na celu zwalczanie przemytu. Jej prawdziwy cel pozostaje jednak niejasny. Może to być pokaz siły, mający na celu wywarcie presji na Maduro lub przygotowania do ograniczonych ataków militarnych. Niezależnie od intencji, obecna sytuacja zwiększa napięcia w regionie. Wielki skandal. Chodzi o wizytę Nawrockiego u Trumpa. Poseł nowej, nowej lewicy Robert Biedroń znalazł się w centrum skandalu po opublikowaniu kontrowersyjnego komentarza fotograficznego na temat wizyty prezydenta Karola Nawrockiego w, w Waszyngtonie. Post Jeboczkomu, który szybko zniknął z mediów społecznościowych, wywołał falę krytyki. Był to niesmaczny, nieudany żart jednego z asystentów Roberta Biedronia. Rzecznik Nowej Lewicy Łukasz Michnik wyjaśnił, że incydent dotyczył zdjęcia Donalda Trumpa i polskiego prezydenta obserwujących eskadrę myśliwców nad Białym Domem.
Pokazy lotnicze zorganizowano przede wszystkim ku pamięci M J R Macieja Krakowiana, pilota F szesnaście, który tragicznie zginął na lotnisku w Radomiu. Zdjęcie z komentarzem nawiązującym do kontrowersyjnego trendu internetowego o nazwie Sean Patrol. Zjawisko polega na tym, że grupa młodych mężczyzn ubranych w koszulki patroluje okolice, szukając ich zdaniem dziewczyn. Nieodpowiednio ubrana dziewczyna, którą następnie sfotografowano i opublikowano w internecie. Oczywiście nigdy nie powinien się pojawić, zwłaszcza w pobliżu miejsca upamiętnienia M R Krakowiana. Po fali krytyki skierowanej pod adresem polityk, partia obiecała podjęcie działań wewnętrznych. Michnik powiedział, że rozpoczęły się odpowiednie negocjacje dotyczące skutków, a decyzje zostaną podjęte w ramach wewnętrznego procesu. W czwartek Biedroń zamieścił przeprosiny. Przepraszam, wczorajszy post był nieudanym żartem jednego z moich asystentów, którego natychmiast usunąłem po zapoznaniu się z jego wpisem. Napisał na platformie X. Poseł zapewnił również, że podobne sytuacje nie będą się powtarzać. Janusz Korwin-Mikke odniósł się do sprawy w dziwny sposób. Poseł Robert Biedroń pewnie bardzo chciał. Alarm w Polsce w związku z inwazją podmiotów zagranicznych na nasze terytorium polskie. Armia, armia potwierdziła dziś dwa przypadki naruszenia kontroli powietrznej naszego kraju, które miały miejsce ostatniego dnia. Rozkaz podkreśla, że sytuacja jest nadal kontrolowana przez polskie i sojusznicze siły zbrojne. Wczoraj wieczorem dwa przypadki naruszenia kontroli powietrznej. Rozkaz generała Wiesława Kukuły podkreśla, że sytuacja jest nadal kontrolowana przez polskie siły zbrojne. A statut rozkazu Wiesława Kukuły podkreśla tę sytuację. Generał Wiesław Kukuła. Przedstawiciele Sił Zbrojnych R P wyrazili uznanie dla międzynarodowej współpracy w dziedzinie obrony powietrznej. Wkład holenderskich pilotów w zapewnienie bezpieczeństwa polskiej przestrzeni powietrznej podczas wczorajszego incydentu został szczególnie doceniony. Chciałbym podziękować wspaniałym holenderskim pilotom za ich poświęcenie i wkład w ochronę polskiego nieba, czego byliśmy świadkami wczoraj wieczorem, powiedział generał Kukuła na konferencji prasowej.
Niesmaczny żart jednego z asystentów Roberta Biedronia, rzecznik Nowej Lewicy, Łukasz Michnik, wyjaśnił. Incydent dotyczył zdjęcia Donalda Trumpa i polskiego prezydenta obserwujących eskadrę myśliwców nad Białym Domem. Pokaz lotniczy zorganizowano przede wszystkim, aby uczcić majora Macieja Krakowiana, pilota F szesnaście, który tragicznie zginął na lotnisku w Radomiu. Zdjęcie z komentarzem nawiązującym do kontrowersyjnego trendu internetowego o nazwie Sean Patrol zjawisko to polega na tym, że grupa młodych mężczyzn ubranych w koszulki patroluje okolice w poszukiwaniu, ich zdaniem, siocią nieodpowiednio ubranych dziewcząt, którym następnie robią zdjęcia i publikują je w internecie. Oczywiście nigdy nie powinien się pojawić, tym bardziej, że znajdował się w pobliżu, aby oddać hołd majorowi Krakowianowi. Po fali krytyki skierowanej pod adresem polityka, partia obiecała podjęcie działań wewnętrznych. Michnik powiedział, że rozpoczęły się odpowiednie negocjacje dotyczące konsekwencji, a decyzje zostaną podjęte w ramach wewnętrznego procesu. W czwartek Biedroń opublikował przeprosiny. Przepraszam, wczorajszy post był nieudanym żartem jednego z moich asystentów, który natychmiast usunąłem po dowiedzeniu się o jego post. Napisał na platformie X. Poseł zapewnił również, że podobne sytuacje nie powtórzą się w przyszłości. Janusz Korwin-Mikke w dziwny sposób odniósł się do tej kwestii. Poseł Robert Biedroń prawdopodobnie naprawdę chciał bić na alarm. W Polsce. Inwazja podmiotów obcych na nasze terytorium polskie. Armia potwierdzona dziś w dwóch przypadkach. Naruszenia przez nasz kraj Stanów Zjednoczonych. Rozkaz podkreślał, że sytuacja jest nadal kontrolowana przez polskie siły zbrojne. I sojusz. Wczoraj w nocy. Dwa przypadki naruszenia przez naszą Straż Powietrzną. Generał Wiesław Sydziała Kukuła podkreślił, że sytuacja jest nadal kontrolowana przez polskie siły zbrojne i sojusz. Wiesław Kukuła, przedstawiciel Sił Zbrojnych R P, wyraził uznanie dla międzynarodowej współpracy w zakresie obrony powietrznej. Wkład holenderskich pilotów w zapewnienie bezpieczeństwa polskiej przestrzeni powietrznej podczas wczorajszego incydentu jest szczególnie doceniany. Chciałbym podziękować wspaniałym holenderskim pilotom za ich poświęcenie i wkład w ochronę polskiego nieba, czego byliśmy świadkami wczoraj wieczorem, powiedział generał Kukuła na konferencji prasowej. Niesmaczny żart jednego z asystentów Roberta Biedronia.
Rzecznik Nowej Lewicy Łukasz Michnik wyjaśnił. Incydent dotyczył zdjęcia Donalda Trumpa i polskiego prezydenta obserwujących eskadrę myśliwców nad Białym Domem. Pokaz lotniczy zorganizowano przede wszystkim w celu upamiętnienia majora Macieja Krakowiana, pilota F szesnaście, który tragicznie zginął na lotnisku w Radomiu. Zdjęcie z komentarzem nawiązującym do kontrowersyjnego trendu internetowego o nazwie Sean Patrol. Zjawisko to polega na tym, że grupa młodych mężczyzn ubranych w koszulki patroluje okolice w poszukiwaniu, ich zdaniem, nieodpowiednio ubranych dziewcząt, którym następnie robią zdjęcia i publikują je w internecie. Oczywiście nigdy nie powinien się pojawić, zwłaszcza w okolicy ku pamięci majora Krakowiana. Po fali krytyki skierowanej pod adresem polityka, partia obiecała podjęcie działań wewnętrznych. Michnik powiedział, że rozpoczęły się odpowiednie negocjacje dotyczące konsekwencji, a decyzje zostaną podjęte w ramach wewnętrznego procesu. W czwartek Biedroń opublikował przeprosiny przepraszam. Wczorajszy post był nieudanym żartem jednego z moich asystentów, który natychmiast usunąłem po dowiedzeniu się o jego poście. Napisał na platformie X. Poseł zapewnił również, że podobne sytuacje nie powtórzą się w przyszłości. Janusz Korwin-Mikke w dziwny sposób odniósł się do tej kwestii. Poseł Robert Biedroń prawdopodobnie naprawdę chciał bić na alarm w Polsce. Inwazja podmiotów obcych na nasze terytorium polskie. Armia potwierdzona dziś w dwóch przypadkach. Naruszenia przez nasz kraj Straż Powietrzna. Rozkaz podkreślał, że sytuacja jest nadal kontrolowana przez polskie siły, siły zbrojne i sojusz. Wczoraj w nocy. Dwa przypadki chyba trzydzieści naruszenia przez naszą Straż Powietrzną. Generał Wiesław Kukuła podkreślił, że sytuacja jest nadal kontrolowana przez polskie siły zbrojne i sojusz. Wiesław Kukuła, przedstawiciel Sił Zbrojnych R P, wyraził uznanie dla międzynarodowej współpracy w dziedzinie obrony powietrznej. Wkład holenderskich pilotów w zapewnienie bezpieczeństwa polskiej przestrzeni powietrznej podczas wczorajszego incydentu jest szczególnie godny uwagi. Chciałbym podziękować wspaniałym holenderskim pilotom za ich poświęcenie i wkład w ochronę polskiego nieba, czego byliśmy świadkami wczoraj wieczorem, powiedział generał Kukuła na konferencji prasowej.
Wczorajszy post był nieudanym żartem jednego z moich asystentów, który natychmiast usunąłem po zapoznaniu się z jego postem. Napisał na platformie X. Poseł zapewnił również, że podobne sytuacje nie powtórzą się w przyszłości. Janusz Korwin-Mikke odniósł się do tej kwestii w dziwny sposób. Poseł Robert Biedroń prawdopodobnie naprawdę chciał bić alarm w Polsce przed podmiotami zagranicznymi podsypiającymi nasze terytorium polskie, a armia potwierdziła dziś dwa przypadki naruszenia przestrzeni powietrznej naszego kraju, do których doszło w ciągu ostatnich dni. Rozkaz podkreślił, że sytuacja pozostaje pod kontrolą przez polskie siły zbrojne i sojuszowe siły zbrojne. Ostatniej nocy. Dwa przypadki naruszeń przestrzeni powietrznej. Generał Wiesław Kukuła podkreślił, że sytuacja pozostaje pod kontrolą przez polskie siły zbrojne i Sojusz Statutów. Generał Wiesław Kukuła podkreślił tę sytuację. Generał Wiesław Kukuła. Przedstawiciele Sił Zbrojnych R P wyrazili uznanie dla międzynarodowej współpracy w dziedzinie obrony powietrznej. Szczególnie zauważono wkład holenderskich pilotów w zapewnienie bezpieczeństwa polskiej przestrzeni powietrznej podczas wczorajszego incydentu. Chciałbym podziękować wspaniałym holenderskim pilotom za ich poświęcenie i wkład w obronę polskiego nieba, czego byliśmy świadkami wczorajszej nocy, powiedział generał Kukuła na konferencji prasowej. Wczorajszy post był nieudanym żartem jednego z moich asystentów, który natychmiast usunąłem po zapoznaniu się z jego postem. Napisał na platformie X. Poseł zapewnił również, że podobne sytuacje nie powtórzą się w przyszłości. Janusz Korwin-Mikke odniósł się do tej kwestii w dziwny sposób. Poseł Robert Biedroń prawdopodobnie chciał naprawdę bić alarm w Polsce przed obcymi podsypami podsypującymi nasze terytorium polskie. Armia potwierdziła dziś dwa przy przypadki naruszenia przepisów lotniczych naszej polskiej armii, do których doszło w ciągu ostatnich dni. Rozkaz podkreślił, że sytuacja pozostaje pod kontrolą polskich i sojuszniczych sił zbrojnych. Wcześniej wieczorem. Dwa przypadki naruszenia przepisów lotniczych. Generał Wies- Wiesław Kukuła podkreślił, że sytuacja pozostaje pod kontrolą polskich sił zbrojnych. Siły powietrzne i Sojusz Statuetów podkreśliły tę sytuację. Generał Wiesław Kukuła, przedstawiciele Sił Zbrojnych R P wyrazili uznanie dla międzynarodowej współpracy w dziedzinie obrony powietrznej.
Szczególnie doceniono wkład holenderskich pilotów w zapewnienie bezpieczeństwa polskiej przestrzeni powietrznej podczas wczorajszego incydentu. Chciałbym podziękować wspaniałym holenderskim pilotom za ich poświęcenie i wkład w obronę polskiego nieba, czego byliśmy świadkami wczoraj wieczorem, powiedział generał Kukuła na konferencji prasowej. Dowództwo wojskowe zapewnia, że obce obiekty latające, które naruszyły polską granicę, opuściły nasze terytorium. Cała operacja przebiegła bez strat materialnych i negatywnych konsekwencji. Szczegóły incydentu nie zostały ujawnione ze względu na względy bezpieczeństwa operacyjnego. Analitycy wojskowi wciąż szczegółowo analizują całe zdarzenie. Pamiętajmy, że odbiorcami tego typu informacji są Federacja Rosyjska i rosyjscy analitycy i prawdopodobnie zgodzimy się, że nie chcemy ułatwiać im działań, wyjaśnił generał Kukuła. Mieszkańcy wsi Werbkowice w województwie lubelskim usłyszeli między dwa trzydzieści a trzy trzydzieści w nocy dźwięki przypominające pracę silników.